Niedziela Palmowa, początek Wielkiego Tygodnia, to czas, w którym zderzają się dwie perspektywy. Z jednej strony triumf, a z drugiej strony śmierć. Przewrotność ludzkiego ducha sprawiła, że ten triumf de facto był opowieścią o tym, jak Chrystusa odrzucono, a jego śmierć, wielkość Bożej miłości, sprawiła, że ona okazała się zwycięstwem. Z tymi dwiema perspektywami będziemy żyli przez cały ten tydzień. I dobrze jest zachować w pamięci to, że jest to opowieść o dwóch rzeczach naraz. Z jednej strony o tym, jak bardzo jesteśmy nie po myśli Bożej, w tym sensie, że jesteśmy grzesznikami, którzy sprzeciwiają się Bogu, a z drugiej strony opowieść o tym, że Bóg jest nieustającą, niekończącą się miłością, która w miłosierdziu Bożej, w Bożej śmierci, śmierci Jezusa Chrystusa, objawia się najbardziej. Kiedy będziemy przeżywać Wielki Tydzień i kiedy dzisiaj stajemy wobec triumfu i śmierci, trzeba samego siebie pytać o to, czy rozpoznaję wielkość swojego grzechu i tego wszystkiego, co mnie od Boga oddziela, a jednocześnie, czy rozpoznaję wielkość Bożej miłości. Boża miłość wyznacza moją wartość, pokazuje, kim naprawdę jestem, jak bardzo jestem cenny i jak wiele Bóg jest w stanie zrobić, żeby zachować mnie na wieczność. Grzech pokazuje, jak wielce nie cenię tego, co Bóg dla mnie robi. Dlatego nie chodzi tylko o to, żeby po prostu się jakoś biczować świadomością grzechu, ale żeby zobaczyć, że on oddziela mnie od tego, co jest naprawdę źródłem szczęścia, spełnienia, oddziela mnie od zbawienia i wrócić do Boga, który nie zawahał się, żeby oddać życie za mnie, żebym ja mógł żyć na wieczność.